Witek Janczak, Centrum Rekuperacji kropka P L. Dzisiaj porozmawiamy sobie co nieco o wymiennikach ciepła, ale dosyć specyficznych. Porozmawiamy o wymiennikach przeciwprądowych entalpicznych. Często klienci pytają, jak uniknąć wysuszonego powietrza w naszych domach w okresie zimowym. Czy wymienniki w rekuperatorach mogą być takie, które nam no, dowilżą powietrze, zapewnią nam komfort. No bo słyszałem, słyszałam, że u znajomych faktycznie zimą to powietrze jest mocno suche, a mają dom z rekuperacją. I tego typu pytań otrzymujemy bardzo dużo, dlatego też postanowiliśmy się dzisiaj trochę z tym tematem zmierzyć. Mamy tutaj widoczne dwa wymienniki ciepła. To jest wymiennik klasyczny przeciwprądowy, to jest wymiennik teoretycznie wyglądający prawie że identycznie, tylko to jest już wymiennik przeciwprądowy entalpiczny. I otóż okazuje się, że bardzo wielu producentów daje możliwość zamontowania takiego lub takiego wymiennika. To jest, są akurat wymienniki stosowane w rekuperatorach Zehnder i Aeris. To jest central, centralka Zehndera. I tak naprawdę mogą Państwo zakupić rekuperator z wymiennikiem klasycznym lub entalpicznym. Mało tego, po roku, po dwóch użytkowania rekuperatora z wymiennikiem klasycznym, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dokupić wymiennik entalpiczny, który również odzyskuje część wilgoci. Zaznaczam jednak słowo kluczowe: część wilgoci, nie całą. Natomiast są też producenci nasi rodzimi, którzy, polscy, którzy również dostarczają taką możliwość zakupu wymienników entalpicznych. Robi się ten temat bardzo popularny na rynku. Czy to polska Tesla Green, czy polski Recunet, holenderski Brink. Ci wszyscy producenci mają opcję zamiany wymienników na entalpiczne. Tylko pytanie właśnie, czy jest sens, czy warto. No i jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach. Oprócz samych wymienników entalpicznych jest jeszcze jeden rodzaj wymienników odzyskujących wilgoć. Są to wymienniki obrotowe, ale o nich powiemy kiedy indziej. Dzisiaj skupiamy się na przeciwprądowych i entalpicznych, ponieważ są one bardzo popularne i coraz więcej producentów idzie właśnie w kierunku dostarczania również tego typu wymienników. Wymienniki przeciwprądowe klasyczne mają bardzo wysoką sprawność temperaturową, to jest ich duży plus. Natomiast faktycznie dosuszają dodatkowo powietrze w okresie zimowym. Wymienniki przeciwprądowe entalpiczne są nieco droższe lub znacznie droższe w zależności od producenta, ale też mają mniejszą sprawność temperaturową.
No i tutaj jest bardzo ważna uwaga, ponieważ większość wymienników entalpicznych dostępnych na naszym rynku niestety nie spełnia kryterium dofinansowań typu czyste powietrze, ponieważ tam bierze się pod uwagę tylko i wyłącznie sprawność temperaturową, a tutaj ona jest no, zdecydowanie niższa, bo jest osiemdziesiąt parę procent. W związku z tym no, przestrzegam przed, przy podejmowaniu decyzji, bo to może być kluczowe. Faktycznie wymienniki entalpiczne niezmiernie rzadko spełniają to kryterium. I teraz e, czemu warto zwracać uwagę na wilgotność w domu? Otóż e, faktycznie to jest tak, że dla nas, dla ludzi, my empirycznie odczuwamy wilgotność komfortową, wilgotność względną powietrza komfortową na poziomie czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu procent. Powyżej sześćdziesięciu procent i poniżej czterdziestu pięciu procent to jest dla nas albo za wilgotno, albo za sucho. I faktycznie tak jest, że no tego nie unikniemy. W naszych domach w okresie zimowym powietrze zawsze jest lekko przesuszone. Zawsze jest poniżej tego poziomu komfortowego czterdziestu pięciu procent. Jest to zjawisko normalne, polegające na tym, że jak ogrzewamy powietrze zewnętrzne, które ma zero, na dworzu może być siedemdziesiąt procent wilgotności i temperatura zero. Jak my podgrzejemy to powietrze, wilgotność względna, którą my odczuwamy, spada. No i spada właśnie do tych wartości poniżej naszej strefy komfortu. I o ile w ciągu dnia, w strefie dziennej, salon, jadalnia, kuchnia, łazienka, tam nie odczuwamy tego za specjalnie, ponieważ jemy, pijemy, rozmawiamy, myjemy się i jest ok. Natomiast w strefach nocnych, w sypialniach, tam gdzie wdychamy i wydychamy non-stop powietrze, nic więcej nie robiąc, to tam ta suchość powietrza, zawartość pary wodnej w powietrzu ma już kosmiczne znaczenie dla naszego komfortu. Poniżej czterdziestu pięciu procent, przy trzydziestu procentach na przykład, zaczynają już nam wysychać śluzówki w nosie, w gardle, spojówki w oczach, robią się suche ręce. Jest to nieprzyjemne um, uczucie. Nawet niektórzy klienci mówią, że mierzą sobie faktycznie higrometrem um, zawartość pary wodnej, no i się okazuje, że w skrajnych przymrozkach, no to te wartości potrafią spaść do trzydziestu, nawet do dwudziestu siedmiu, ośmiu procent wilgotności względnej. To jest faktycznie mało. No i teraz pytanie, jak sobie z tym tematem poradzić. Wymienniki klasyczne faktycznie o parę procent jeszcze dosuszą nam powietrze w domu. To jest ich wada. Zaletą jest bardzo duża sprawność temperaturowa. Ale wróćmy do wymienników entalpicznych, bo to o nich mowa. Czym one się różnią? Klasyczny wymiennik, on jest stosunkowo lekki.
Tutaj on jest wykonany z tworzywa sztucznego, jest to, są to modele wymienników stosowanych w centralkach właśnie Aeris i Zehnder. Tutaj są lamelki z tworzywa sztucznego, one są dosyć elastyczne. Z jednej strony lamelki płynie ciepłe powietrze od nas z domu, usuwane, a z drugiej strony lamelki płynie powietrze mroźne z czerpni. No i tutaj właśnie następuje odzysk ciepła. Powierzchnia wymiany jest bardzo duża. Tutaj z kolei mamy wymiennik entalpiczny, on już jest dużo cięższy. Struktura jest nieco inna, tutaj nawet jest mocno wyczuwalne, że ta, ta jakby powłoka jest po prostu klejąca, ścianki są grube, też jest trochę inne zabarwienie. I teraz wymienniki te są zbudowane ze specjalnego rodzaju membrany. Jest to membrana trochę podobna do tych, którą znamy z odzieży wysokogórskiej chociażby. Membrana ta z jednej strony oddaje temperaturę, ale z drugiej strony też przekazuje część wilgoci. Zaznaczam znowu słowo część wilgoci, bo ono jest kluczowe. Więc tutaj w tym wymienniku następuje odzysk zarówno temperatury od powietrza usuwanego z domu, jak i też odzyskujemy część wilgotności, część pary wodnej. I to jest niewątpliwy plus. I teraz, co to jest ta entalpia? No, słowo wymiennik entalpiczny właśnie pochodzi od takiego zjawiska, od wielkości fizycznej, którą nazywamy entalpią. Jest to tak naprawdę wartość związana z zmianem stanu skupienia danej substancji i też entalpia zawiera energię. Otóż okazuje się, że para wodna w powietrzu ma energię. Jeżeli tą parę wodną skroplimy, to część tej energii tracimy. Jeżeli tą parę wodną przekażemy dalej, to część tej energii odzyskujemy. Co dziwne i często niezrozumiałe dla klientów. Wiele razy muszę to tłumaczyć. Może się okazać, że mimo że ten wymiennik entalpiczny ma sprawność temperaturową osiemdziesiąt pięć powiedzmy procent, ten ma sprawność temperaturową dziewięćdziesiąt pięć procent, to tak naprawdę suma energii odzyskanych przez ten wymiennik może być większa i często jest, bo tutaj mamy jeszcze odzysk energii związanej z parą wodną, właśnie związanej z entalpią. I okazuje się, że suma energii odzyskanej z temperatury plus z ciepła utajonego, to jest taka fachowa nazwa, czyli właśnie z entalpii, z przekazania pary wodnej dalej, okazuje się, że suma tych energii jest i często bywa bardzo wyższa niż w przypadku samego odzysku temperatury. No ale w programach typu Czyste Powietrze faktycznie procedury są takie, że skupiamy się tylko i wyłącznie na odzysku ciepła rozumianym jako temperaturowy. W związku z tym te wymienniki no, nie kwalifikują się do tego typu dotacji. Natomiast Właśnie, czy wymiennik entalpiczny jest w stanie nam no, zapewnić odpowiedni poziom wilgotności w domu, bo to jest jakby klucz, to o to nam głównie chodzi. No i niestety okazuje się, że tutaj często klienci mylą pewne pojęcia, być może też po przeczytaniu artykułów marketingowo wspieranych albo też filmików różnego rodzaju wspieranych również marketingowo przez producentów takich wymienników, mają mylne przeświadczenie, że faktycznie rekuperator z wymiennikiem entalpicznym nawilża. No, nam zapewni poziom wilgotności taki, jaki chcemy, na przykład te czterdzieści pięć procent w okresie zimowym i no nie jest to prawda. Wymiennik entalpiczny niczego nie nawilża. On tylko odzyskuje część wilgoci. I teraz ważna sprawa. Zdolność do odzyskania wilgoci w takich wymiennikach jest na poziomie od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent, czyli nigdy nie odzyskujemy stu procent wilgotności naszej w domu. Nigdy. Więc proszę zwrócić uwagę, że ten wymiennik również dosusza, no bo on część wilgoci i tak traci. Więc on również wysusza nam to powietrze, ale faktycznie w znacznie, znacznie mniejszym stopniu niż wymiennik klasyczny przeciwprądowy. I to jest prawda. Natomiast nie możemy oczekiwać, że ustawimy sobie na sterowniku w rekuperatorze. Chciałbym mieć czterdzieści procent wilgotno-, czterdzieści pięć procent wilgotności względnej w domu i nam ten wymiennik to załatwi. Nie ma takiej możliwości. On tylko faktycznie będzie mniej dosuszał powietrze, czyli dłużej nam zapewni komfort. I teraz bardzo ważna sprawa, bo często klienci właśnie dzwonią do nas niejako, nie z pretensjami, ale z pytaniami, jak, jak, jak to wyjaśnić, że u nas w domu jest bardzo sucha, sąsiedzi obok mają taki sam rekuperator i jest u nich no, wilgotność większa. Ja już pomijam fakt, czym mierzymy tą wilgotność, bo faktycznie dobry higrometr no, nie kosztuje niestety pięćdziesiąt złotych, tylko jest znacznie droższy, ale już pomijając ten fakt, że tutaj mogą być rozbieżności w sprzęcie pomiarowym, to tak naprawdę chodzi głównie o użytkowanie domu, no bo jeżeli mamy budynek stupięćdziesięciometrowy i w takim budynku mieszka dwoje młodych ludzi i oni rzadko kiedy gotują, prawie w ogóle nie piorą w tym domu, rzadko kiedy przebywają, tylko właśnie biorą kąpiel wieczorem, no to trudno oczekiwać, żeby dostarczali dużo pary wodnej do budynku, do domu. I nie ma co porównywać takiej eksploatacji domu naszego z eksploatacją przez rodzinę na przykład dwa plus trzy, dwójka dorosłych ludzi, trójka dzieci, gdzie non-stop coś pierzemy, myjemy się, jemy, gotujemy i cały ten proces związany z obsługą bytową pięciu ludzi powoduje dużo większe uzyski pary wodnej do kubatury domu, do naszego powietrza domowego. Podsumowując, jeżeli mamy dosyć duże zyski pary wodnej w domu, no właśnie jest rodzina dwa plus trzy i oni gotują, myją się, piorą, jedzą i tak dalej, to faktycznie to, że ten wymiennik odzyskuje część tej wilgoci, może spowodować, że poczucie komfortu wilgotnościowego w takim domu będzie ok, będzie w porządku, będzie zaspokojone, ponieważ i tak na tyle duże zyski pary wodnej spowodują, że sześćdziesiąt procent odzysku wilgoci w tym rekuperatorze starczy i ta wilgotność będzie na poziomie czterdziestu pięciu, może czterdziestu procent. Ale jeżeli w tym domu mieszkają dwóch, dwoje młodych ludzi, nie przybywających i nie robiących zbyt jakby wiele rzeczy w tym domu, nie dostarczających pary wodnej do, do domu, no to ten wymiennik też wysuszy. To jest tylko kwestia czasu i tam to powietrze będzie zdecydowanie bardziej e, przesuszone niż w tym domu, gdzie mieszka rodzina dwa plus trzy. Więc e, wymiennik entalpiczny, reasumując, e, jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Ma sumaryczną sprawność odzysku energii większą niż wymiennik przeciwprądowy, a klasyczny, ale temperaturową sprawność może mieć nieco mniejszą i często ma nieco mniejszą. Odzyskuje tylko część wilgoci, więc nie nawilża nam absolutnie w żaden sposób dodatkowo powietrza, on tylko mniej wysusza. I faktycznie może być to rozwiązanie pod warunkiem, że no dosyć dużo pary wodnej dostarczamy do domu. Czy cena, różnica w cenie między tymi wymiennikami jest warta tego, żeby taką cenę ponieść w zamian za zalety tego wymiennika? Tą decyzję już zostawiam Państwu, ponieważ każdy przypadek jest indywidualny. Fakt faktem, wymienniki entalpiczne są coraz bardziej popularne, coraz więcej inwestorów pyta o nie. Natomiast są jeszcze inne alternatywy nawilżania budynku albo też przeciwdziałania wysuszaniu się powietrza w naszych domach, albo wymienniki obrotowe, albo nawilżacze kanałowe czy miejscowe przenośne, ale o tym powiemy kiedy indziej. Na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam.